Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym roślinnym odcinku. Dawno już nie było takiego na kanale, ale przyznam szczerze, że z roślinami jest całkiem spoko. Nie zmieniają się już teraz jakoś spektakularnie, jednak czuć, że idzie jesień, że już jest chłodniej. No, powoli przygotowują się do takiego jesienno-zimowego <laughs> spoczynku. Nie spodziewam się tutaj jakiegoś, e, jakiegoś szału w tym sezonie jesienno-zimowym. E, mam też nadzieję, że nie będzie źle, że nie będą bardzo marnieć. Dzisiaj sobie troszeczkę pogadamy o tym, jak się kilka moich roślin zmieniło. Są kilka rzeczy mnie martwi, o tym Wam opowiem. Kilka roślin wygląda świetnie i też opowiem Wam o tym, jak przygotowuję rośliny na ten sezon jesienno-zimowy. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak u Was, jak Wasza dżungla. Czy obawiacie się jesieni i zimy? Przyznam szczerze, że ja się obawiałam w tamtym roku, natomiast okazało się, że nie była wcale ta pora roku taka straszna, ten okres nie był taki straszny. I też w tym roku się nastawiam zupełnie inaczej, właśnie tak bez obaw, wiem już, czego się mogę po moich roślinach spodziewać, więc myślę, że będzie dobrze. Więc dajcie znać, jak u Was, wśród Waszych roślin. Piszcie też, jak Wy przygotujecie Wasze rośliny, albo już przygotowaliście rośliny na sezon jesienno-zimowy. No i cóż, nie przedłużam, zaczynamy. Może zacznijmy od rośliny, która mnie martwi, bo nie za bardzo wiem, co jej dolega, nic się w jej pielęgnacji um, nie zmieniło. Nie wiem, czy jej nie przelałam, raczej nie, chociaż <laughs> kto wie, ja mam ciężką rękę, czasami mi się tam tej wody siknie nieco więcej, a mowa o moim filodendronie lemon lime. On jest mega bujny, ja go miałam tak zamiar ciągnąć w górę, może gdzieś tam po suficie i tak dalej, ale potem zmieniłam koncepcję i na razie go tak oplatam wokół tutaj tej makramy, więc no nie wygląda <laughs> jakoś może spe- specjalnie, jakoś, no wcześniej się prezentował ładniej, ale też przyznam szczerze, że zaczął łysieć. Zobaczcie, jaka tu jest dziura. W ogóle zauważyłam przed nagrywaniem odcinka, że tu już kolejny listek, o właśnie, stracił. I powiem Wam tak, on już jest ze mną dosyć długo. Nie miałam z nim nigdy problemów. Mam też Scandens, um, który pokazywałam Wam wielokrotnie, który ma już gdzieś z dwa metry długości. E, podcięłam go, mam kolejny tutaj na tej szafie, która stoi koło mnie. I też jest wszystko ok. Ogólnie mam z filodendronami super doświadczenia. Tam na tej półce za mną stoi Birkin. O, Tutaj trochę jest tam za mną ciemno, musicie mi wybaczyć, ale też pewnie z moich innych odcinków tą roślinę znacie. Natomiast tu się zaczęło dziać coś niedobrego. Nie ukrywam, on rośnie niesamowicie. Tu te wszystkie jaśniejsze listki, które są u góry, to to są wszystko liście nowe, więc on wypuszcza ich naprawdę sporo. Zresztą no cały czas rośnie mm, bardzo intensywnie, tak samo jak ten skandens. To są <laughs> no, ekspresowo rosnące rośliny, to muszę przyznać. Ale coś tu się zaczęło właśnie dziać, że po prostu liście zaczynają odpadać. I nie, że one są tylko żółte, tylko takie piękne, zielone liście też odpadają. Ja się boję cokolwiek tutaj teraz, wiecie, dotykać, kombinować, żeby mi właśnie jakiś liść przypadkiem nie został w ręce. I nie wiem, czy ja przypadkiem go nie przelałam. O, nie, myślałam. Jezu, dzięki Bogu. E, tutaj pociągnęłam za jeden i już myślałam, że mi został w ręce, ale na szczęście nie. On żywi się właśnie w makramie i dodatkowo jest taki bardzo bujny. No, e, sprawia mi trochę problem z podlewaniem, z tego względu, że jak on był jeszcze tutaj z tej strony, o, tutaj, w tym miejscu, o, dokładnie tu, taki bujny, no to ja z każdej strony nie za bardzo widziałam podłoże i musiałam zawsze te liście jakoś, wiecie, rozchylać, żeby widzieć, ile tej wody leję i możliwe właśnie, że nalałam mu tej wody za dużo. Muszę na pewno go wyciągnąć jakoś, nie wiem, jak, jak z tej makramy i sprawdzić korzenie, to na pewno. Um, ale też teraz właśnie, że idzie sezon jesienno-zimowy, to ograniczam podlewanie. Um, nie jakoś oczywiście drastycznie, absolutnie nie. Um, robię to tak, wiecie, powolutku, delikatnie, żeby też nie było tutaj żadnych szok, żeby nie było żadnego szoku dla tych moich roślin. Natomiast tak, na pewno podlewanie w tym sezonie jesienno-zimowym ograniczę. No i zobaczymy, że będę się mu przypatrywać. On jest też po jednym oprysku sprayem karate, bo tak nie wiedziałam, wiecie, że miałam wciornastki, miałam ziemiórki, miałam, no co prawda już dwa albo trzy lata temu, chyba trzy lata temu wełnowce. Trochę tych insektów u mnie było, no i obawiam się, czy tam się znowu coś nie pojawiło. Szczególnie, że mówię, odpadają nawet takie ładne zielone liście. Więc nie wiem, będę go obserwować, tak jak mówię, spryskałam go raz tym sprayem karatem, e, powtórzę na pewno oprysk jeszcze raz, muszę w ogóle przeczytać dokładnie informacje na opakowaniu, żeby tam, wiecie, nie zrobić mu krzywdy. Tak, te dźwięki to oczywiście Filip. E, no i będę obserwować. E, coś, co mnie nie martwi, a też żółknie, to monstera adansona. E, traci co jakiś czas właśnie mm, liście. Specjalnie te dwa też <laughs> zachowałam, żeby Wam pokazać. Natomiast ona przepięknie rośnie. Przyznam szczerze, że też już mam z nią trochę problem, bo ona miała taką dużą podpórkę. O, może z tej strony będzie lepiej widać. Z Plantastic, to jest plaster miodu. Natomiast jak widać, ta podpórka już jest dla niej um, za krótka, za mała.
I zaczęłam ją troszeczkę inaczej tutaj oplatać, ale nie ukrywam, że chyba albo będę ją podcinać, albo po prostu mm, tą podpórkę sobie wykorzystam może do begonii, o której zaraz Wam opowiem, a tutaj wsadzę jakąś inną podpórkę, no bo właśnie robi się coraz <laughs> dłuższa i mam z nią problem. Ale tak też myślę sobie teraz, że jak większa podpórka, to też potrzebuję gdzieś u góry mieć więcej miejsca taka roślina, a ja bym jednak wolała ją w takim, w takiej <laughs> mniejszej wersji zostawić, więc nie wiem, może ją po prostu podetnę i zobaczymy. Będę mieć kolejną roślinę, zresztą tą moją Monkey Mask, którą, którą mam w salonie, to już rozmnożyłam, jedna tu <laughs> też stoi na szafie i kolejna za chwilę będzie w ziemi, więc no przycinam regularnie rośliny i może właśnie z tą też tak zrobię. Zobaczymy. Ja teraz mam takie, wiecie, rozważania troszeczkę od czapy, bo tak tu mi coś przyjdzie na myśl, tu mi coś przyjdzie na myśl. Przyznam szczerze, że jeszcze się nad tym nie zastanawiam, ale coś na pewno z nią zrobić trzeba, no bo monstery jak nie są podpierane, to później właśnie mm, nie rosną im tak ładnie, regularnie liście, tylko się te, te pędy tak, wiecie, wydłużają, nie mają liści, więc na pewno coś będę z nią robić. No i tak jak mówię, od czasu do czasu jakieś tam liście jej zżółkną, ale tragedii nie ma. Zresztą właśnie ta Monkey Mask, która stoi u mnie w salonie, też sobie czasami tam coś jej zżółknie, więc się nie martwię, ale obserwuję. Nie ukrywam, że, że mam ją, <laughs> mam ją na oku. Jak już była mowa o begonii, no to, no to do niej przejdę, bo to, to, to jest po prostu agentka. Naprawdę, to jest agentka. To jest roślina, która mnie tak pozytywnie zaskoczyła. E, zresztą jak kolejna, o której Wam powiem, że ja do niej pałam miłością niesamowitą. Em, jestem zachwycona, zaskoczona, że tak pięknie się u mnie ma, bo przyszła do mnie w opłakanym stanie. Ja ją zamawiałam na Allegro, już nie pamiętam, czy to było z Plantino, czy Plantas, um, Plantino, czy Coca Flora, nie pamiętam jaki to był sklep, ale z Allegro. E, haul jest na kanale jako pierwszy film właśnie roślinny w tym roku, więc możecie do tego wrócić, zobaczyć. Ta begonia miała dosłownie trzy liście, dodatkowo były uschnięte, w sensie tak troszeczkę uschnięte. Ja poprzycinałam je, je trochę nożyczkami, żeby nie wyglądała strasznie. Tu na dowód macie <laughs> jeden listek, który jest właśnie tutaj z tej jednej strony tak śmiesznie obcięty i też trochę mu e, zasechł, ale jej, begonim <laughs> zasechł, e, ale mnie to nie martwi, no bo to, co się tu dzieje, no zobaczcie, no powiedzcie, czy to nie jest szaleństwo. Ostatnio Wam ją pokazywałam, to też się nią zachwycaliście, więc się bardzo cieszę, jest mi niesamowicie miło. Zastanawiam się właśnie, czy jej na wiosnę przypadkiem nie rozsadzić, żeby mieć dwie. Na pewno ta podpórka plaster miodu to tutaj już aż wygląda śmiesznie, bo w ogóle tej, praktycznie tej rośliny nie trzyma. Tak by się przydało też ją o, Zdecydowanie bardziej podeprzeć czymś większym, więc też muszę o, o tym właśnie pomyśleć. No jak widzicie, też wychodzą ciągle nowe liście. Tu macie jeden, który jeszcze nie wyszedł, ale wyjdzie. Ten jest, jak widzicie, całkiem nowy. Um, tutaj wychodzi też na końcu kolejny i ten jest taki przepiękny, jeszcze jasny, nowiusieńki. O, ten tutaj. No, jestem nią zachwycona. I tak jak powtarzam przy chyba każdym moim roślinnym odcinku, minimum pielęgnacji, a maksimum efektu. Taka, taka metoda się u mnie sprawdza, czyli nie przesadzam z podlewaniem, nie przesadzam z nawożeniem. Im bardziej się przy roślinie staram, im bardziej przy niej skaczę, tym wychodzi gorzej, więc u mnie minimum się sprawdza najlepiej. No i ma bardzo fajne stanowisko, bo ja mam bardzo dobrze oświetloną jadalnię. Nie ma takiego mm, bezpośredniego światła. Natomiast mimo wszystko jest tam bardzo jasno i widzę, że jej to stanowisko zdecydowanie służy. Więc begonia, czekajcie, pozwolicie, że może jakoś ją tak <laughs> umieścimy delikatnie w kadrze. O, może tak, żeby też aparat nie tracił ostrości. Boję się też, żeby się nie przewróciła. I roślina, o którą często dostaję od Was pytania, jak ją pokazuję, to się często nią zachwycacie i też mi jest niesamowicie miło, jak piszecie właśnie takie pozytywne komentarze. Ostatnio w ogóle się zdziwiłam, bo nagrywałam chyba foodbook albo food haul. Nie pamiętam już, co to był za film, ale wiecie, jakoś tak z ręki nagrywałam jedno ujęcie właśnie do zupełnie nieroślinnego filmu, ale chyba przypadkiem pokazałam um, właśnie alokazję, bo y, był komentarz zamiast na temat jedzenia właśnie, ale masz piękną alokazję, więc mnie to niesamowicie cieszy. I ją przyniosłam dzisiaj na dowód, żeby Wam pokazać, że y, po właśnie poprzednim sezonie jesienno-zimowym, gdzie zostały jej trzy liście, nie poddałam się, dalej pielęgnowałam ją tak samo i wygląda teraz rewelacyjnie. I też chciałabym Wam ją pokazać po to, żebyście widzieli, że roślina może wyglądać rewelacyjnie, ale w sezonie jesienno-zimowym, co jest normalne, może stracić bardzo wiele liści, a potem na wiosnę znowu może pięknie odżyć. No i właśnie takim dowodem na, to, na tą całą sytuację jest ta alokazja. Ona jest kupiona w IKEA w tamtym roku. No i właśnie yy, ten, tamten sezon jesienno-zimowy zaskoczył mnie niesamowicie, bo się nie spodziewałam, że ona z takiej bujnej może wyłysieć. Zostały jej wtedy trzy liście. Też ją pokazywałam na filmach, też możecie się wrócić do starych filmów, żeby <laughs> zobaczyć, jak ona wyglądała. Natomiast widzicie, więcej słońca, przepiękna pogoda sprawiły, że ona znowu wróciła do siebie, <laughs> znowu stała się niesamowicie bujna. Ma mnóstwo liści, ona się tak przechyla w tą jedną stronę właśnie, w stronę, gdzie mam najwięcej światła, więc z tej strony jest nieco bardziej łysa, nie? Ale To jest, to jest całkowicie normalne. Zmieniłam jej miejsce, bo ona stała tutaj na tym biurku, gdzie teraz nagrywam. I tutaj jest okno wschodnie. Natomiast um, zabrałam z jadalni mój skrzydłokwiat. Ostatnio Wam mówiłam, że coś się z nim dzieje. Patrz, mówiliście mi, spójrz w korzenie i rzeczywiście bardzo dużo korzeni niestety zgniło. Nie wiem, czy uda mi się odratować ten skrzydłokwiat. Doszłam do tego, że w trakcie mojego urlopu coś musiało być nie tak. Musiałam źle wsadzić kulę nawadniającą, że ta woda, która w niej była, zalała po prostu natychmiast w przeciągu chyba jednego dnia mm, całą roślinę i ten skrzydłokwiat po prostu stał w takiej wodzie, no i zgniły po prostu korzenie, był przelany. Natomiast no to jest zupełnie inna historia, opowiem Wam o nim, jak mi się go uda odratować. Trochę go przycięłam, zobaczymy. W każdym razie, że z tego skrzydłokwiatu teraz właśnie nie za dużo zostało, to zmieniłam miejsce i na jego miejsce <laughs> poszła alokazja właśnie do jadalni, gdzie tam jest o wiele więcej słońca i widzę, że to jej bardzo, bardzo służy. Niby alokazje nie potrzebują jakoś dużo światła, natomiast widzę, że zrobiło jej to, zrobiła jej ta zmiana dużą różnicę, więc jestem zadowolona, że ona się właśnie tak pięknie prezentuje i dziękuję Wam, naprawdę serdecznie dziękuję Wam za wszystkie komentarze um, na temat moich roślin. Czekajcie, bo znowu tu myślę, jak tą roślinę w ten kadr, o, umie- jak, jak ją umiejscowić w kadrze. Jest mi niesamowicie miło, kiedy piszecie mi właśnie takie komentarze, że jakaś roślina moja Wam się podoba, że pytacie, jak pielęgnuję moje rośliny, że sami mi radzicie, co zrobić w różnych przypadkach. Ja nie jestem ekspertem od roślin. Zresztą każdy temat poruszany na kanale przeze mnie jest zawsze poruszany w taki sposób, że opowiadam ze swojej perspektywy, więc nie uważajcie mnie za żadnego roślinnego guru, bo tym, no, absolutnie taką osobą nie jestem. E, mogę Wam ewentualnie coś podpowiedzieć, coś doradzić, co się u mnie sprawdza, ale no właśnie, też sama popełniam błędy, też zdarza mi się przelać roślinę. W ogóle planuję już od dawna, <laughs> przyznam szczerze, taki odcinek o moich roślinnych błędach, czyli jakie błędy zabiły moje rośliny. Dajcie znać, czy chcielibyście taki odcinek zobaczyć na kanale. E, to tyle, więc chciałam Wam serdecznie podziękować za wszystkie rady, za wszystkie pozytywne komentarze na temat moich roślin. Jest mi niesamowicie miło. E, jeszcze dodam e, właśnie, jeśli chodzi o ten sezon jesienno-zimowy, że na pewno muszę przenieść moje sukulenty z jadalni, mimo że, że właśnie mam bardzo dobrze nasłonecznioną jadalnię. Mam w jadalni okno, które jest południowo-wschodnie, natomiast zauważyłam, że w sezonie jesienno-zimowym tam tego słońca jest zdecydowanie za mało i właśnie dla moich sukulentów No to nie, to nie robi im dobrze. W tamtym roku mówiłam Wam, że one zaczęły łysieć, że traciły na, bardzo nagminnie liście i pisaliście mi może przelane, może znowu za mało wody i tak dalej. Okazało się, że na wiosnę wszystko wróciło do normy, a podlewałam ciągle je właśnie tak samo, więc doszłam do wniosku, że to na pewno była kwestia światła, więc w tym roku już nie popełnię tego błędu i po prostu je przeniosę z okna właśnie z jadalni, które jest południowo-wschodnie, na okno typowo południowe, które mam w kuchni. Tam jeszcze trochę je, miejsca jest, co prawda tam stoi aloes i kaktusy, ale, ale mam właśnie trochę miejsca, więc na pewno to zrobię. No i cóż, tak jak mówiłam też wcześniej, ograniczam delikatnie podlewanie. W ogóle moje rośliny dzisiaj mają dzień podlewania, więc może wyglądają to na troszeczkę takie, wiecie, przyklapnięte, ale <laughs> na pewno woda im dzisiaj pomoże, doda wigoru, więc tak, więc dzisiaj dzień podlewania, ale teraz staram się tak co osiem dziewięć dni podlewać, a wcześniej um, robiłam to co tydzień. Um, mówiłam Wam, że ja większość moich roślin, oprócz oczywiście sukulentów, podlewam jak w zegarku, czyli co tydzień, ale kwestia w, w moim przypadku tkwi w ilości, bo jedne podlewam więcej, niektóre mniej. To wszystko zależy od tego, czy chcę, żeby były wilgotne do kolejnego podlewania, czy też żeby przeschły całkowicie, więc tak. Więc teraz z tego tygodnia właśnie idę w kierunku osiem dziewięć dni. Będę też obserwować, bo moje bluszcze nie lubią, kiedy właśnie mają za sucho. Co osiem dziewięć dni to w sezonie letnim to jest dla nich zdecydowanie za rzadko, ale jak na razie widzę, że jest wszystko ok. Tu jest jeden tutaj właśnie na półce. Ma się spoko, nic tam mu na razie nie, nie suszy się, więc chyba będzie spoko. Tak jak mówię, cały czas obserwuję, zmieniam e, pod, pod roślinę pielęgnację, jeżeli jest taka potrzeba, ale ogólnie nie przesadzam w żadną stronę, bo na dobre to niestety nigdy u nas nie wychodzi. Dajcie znać właśnie, jak jest u Was z Waszymi roślinami, jak szykujecie rośliny na sezon jesienno-zimowy, czy macie jakieś fajne przyrosty, którymi możecie się pochwalić, a może jakieś straty, chcecie się pożalić. Piszcie, piszcie koniecznie w komentarzach, ja zawsze lubię sobie poczytać i tam z Wami podyskutować. Jeżeli film Wam się spodobał, zapraszam do kciukowania w górę. Oczywiście, jeżeli jesteście na kanale po raz pierwszy, to subskrybujcie również, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami i roślinnymi, i na temat minimalizmu, i na różne inne tematy lifestyle'owe. Ja się na dzisiaj z Wami żegnam, pozdrawiam, ściskam Was, buziaki, pa pa.